Czy masz w sobie taką stanowczość? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze poranne rozważanie Bożego Słowa, kiedy rozpoczynamy dzień ze Słowem Bożym, które jest umocnieniem. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. To słowo daje nam realne siły dla naszego ducha, dla naszej przestrzeni, wymiaru psychicznego, a także dla naszego ciała. To Słowo Boże obejmuje pełnię naszego człowieczeństwa. I niech to Słowo Boże prowadzi Cię dzisiaj, prowadzi Cię w tym tygodniu. Tobie zawierzam to postanowienie, Tobie zawierzam właśnie to Słowo, żebyś o nie dbał, żebyś tego Słowa pragnął, żebyś za tym Słowem podążał. Weź odpowiedzialność za to, co Pan Bóg na ten tydzień dla Ciebie przygotował. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za świadectwo wiary, gorliwości tych, którzy są dzisiaj obecni na uczcie przed śniadaniem. Dobry Boże, chcemy się upodabniać do Matki Najświętszej. Boże Ojcze, Ty zawierzyłeś Maryi swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Ty zawierzyłeś Maryi Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. Ty, dobry Boże, każdego dnia zawierzasz nam swoje Słowo. Nie pozwól, aby to Słowo, które do nas ma trafić, upadło gdzieś, aby trafiło na miejsca, które je zagłuszą, na drogę, gdzie przylecą ptaki, wydziobią te ziarna Bożego Słowa, na miejsca skaliste. Niech to Słowo Boże pada na żyzną glebę naszych serc. Dobry Boże, Tobie zawierzam mi to dzisiejsze rozważanie przez niepokalane serce Matki Najświętszej, aby to Słowo Boże tak działało w moim życiu, jak działało w życiu Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, 13 tydzień zwykły, poniedziałek.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus zobaczył tłum dokoła siebie, kazał odpłynąć na drugą stronę. Wtem przystąpił pewien uczony w piśmie i rzekł do niego: Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki powietrzne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł wesprzeć. Ktoś inny spośród uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Lecz Jezus mu odpowiedział: Pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Lecz Jezus mu odpowiedział: Pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Mamy uczynki miłosierdzia względem duszy, także wobec ciała. I jednym z uczynków miłosierdzia wobec ciała jest grzebanie zmarłych. Gdy to czynimy, wykonujemy dzieło miłosierdzia. Także modlić się za żywych i umarłych to także jest uczynek miłosierdzia. Zatem co mówi Pan Jezus? Żeby nie wykonywać dzieł miłosierdzia? Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych? No właśnie, jak to rozumieć? Ten fragment oczywiście można odnieść dosłownie, czyli że załóżmy jakiemuś człowiekowi, który mówi, ktoś inny spośród uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Być może trzeba to brać w sposób taki dosłowny, czyli że ktoś jest wśród słuchaczy Pana Jezusa, może ktoś właśnie zmarł z rodziny, może zmarł ojciec tego człowieka. Ten człowiek przyszedł posłuchać Chrystusa, może poszukać jakiejś nadziei, jakiegoś pocieszenia, pokoju serca i wraca, żeby pogrzebać tego ojca. Czyli to jest jedna ta interpretacja, taka bezpośrednia. Ale mamy też drugą interpretację, która odnosi się do pewnego powiedzenia panującego wtedy w kulturze żydowskiej, czyli pozwól mi pogrzebać mojego ojca, czyli pozwól mi być przy moim ojcu, przy matce, przy ojcu do czasu, kiedy nastąpi ich pogrzeb. Czyli chcę być przy moich rodzicach. Ja nie wiem, kiedy ten pogrzeb nastąpi, może za rok, za 5, za 10, a może za 30 lat. Ale chcę do tego czasu być przy rodzicach, żeby się nimi opiekować, żeby im pomagać. No właśnie, jeżeli tak się ma sprawa, to moi drodzy, człowiek Być może nigdy nie zdecyduje się na ten krok, żeby pójść za Jezusem, bo będzie cały czas odkładał, odkładał 5, 10, 20, 30, 40 lat. Ponieważ będzie żył tą perspektywą, tymi zobowiązaniami wobec rodziców, odnosząc się do tamtych zwyczajów żydowskich, patrzymy na ten tekst w tamtym kontekście. I właśnie, jakże to jest ważne, żeby działać w sposób zdecydowany, z przekonaniem i stanowczo. Zatem nie rób czegoś takiego, że na ten tydzień odpuścisz sobie Słowo Boże, czy przez wakacje sobie odpuścisz Słowo Boże i wrócisz od września. Nie, bo to będzie to właśnie odwlekanie, odwlekanie, odwlekanie. Działaj tu i teraz. Działaj tutaj i teraz. Czyli nie odwlekaj, ale bądź stanowcza, bądź stanowczy na ten tydzień. Codziennie chcę rozważać Słowo Boże, codziennie chcę słuchać Ewangelii. Chcę, aby to Słowo Boże żyło we mnie, a ja pragnę żyć tym Słowem. Dlatego zapraszam Cię tutaj w tym tygodniu, każdego dnia na ucztę przed śniadaniem. I może to jest właśnie też to Słowo. Pamiętaj, że Słowo Boże jest zawsze proroctwem Pana Boga dla Ciebie, na to, co przeżywasz, na to, co się dzieje w Tobie i wokół Ciebie. Rozpoczynamy wakacje, czas wyjazdów, urlopów i może się pojawić takie rozluźnienie. Może sobie trochę odpuszczę. No właśnie to słowo Pan Bóg daje Ci po to, żebyś pamiętała, żebyś pamiętał o tym, żeby nie odpuszczać, nie odkładać kiedyś, za jakiś czas. Nie. Działaj tu i teraz, czyli w tym dniu, w tym tygodniu. Skup się na tym tygodniu, żeby codziennie rozważać Ewangelię, żeby słuchać tej Ewangelii Chrystusowej. Tutaj oczywiście ta uczta przed śniadaniem to jest jedna z okazji. Możesz to robić na wiele innych sposobów, ale czytaj, pilnuj tego. Bądź zdyscyplinowana, bądź zdyscyplinowany, bo to będzie trzymało Cię przy Chrystusie i to będzie prowadziło do Twojego duchowego wzrostu. Także przez wakacje zapraszam Cię na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik. Właśnie sobie warto zrobić takie wakacyjne postanowienie, że nie odpuszczamy, ale się jeszcze bardziej zachęcamy i mobilizujemy. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę Ci być wierny. Panie, chcę Ci być wierny.
Moi drodzy, przypominam, bo pytacie przy różnych okazjach, te różańce są dostępne na stronie internetowej sklep Caritas diecezji przemyskiej. Ten link jest podpięty tutaj pod spodem. Macie przepiękne różańce. Dochód jest przeznaczony na dzieła miłosierdzia prowadzone przez Caritas. Teraz to są różne wyjazdy wakacyjne dla dzieci i młodzieży, ale także rozwój tutaj ewangelizacji w internecie i mini studio, a oprócz tego macie przepiękną, przepiękną pamiątkę dla siebie albo nawet na bardzo oryginalny prezent. Życzę Wam dobrego tygodnia, błogosławionego tygodnia. Tym, którzy wyjeżdżają na wakacje, na urlopy, życzę Wam bezpiecznego, pełnego pokoju, pełnego paschalnego pokoju, czasu wypoczynku, bo wtedy, gdy masz pokój Chrystusowy w sercu, najlepiej wypoczywasz. Z Panem Bogiem ostatecznie z Jego łaską wypoczynek będzie najbardziej owocny. Najbardziej owocny. Zadbaj o to przede wszystkim dla swojego komfortu. Udostępnij, polajkuj i zadanie domowe na ten tydzień wysyłamy przynajmniej do 5 osób to dzisiejsze rozważanie. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.